Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo.
Witam. Z kim ja gram? <laughs> Bo akurat nagrywanie włączyłem, wiesz?
No z szamanem.
Przestań plantować do chuja. Zostaw to powiedziałem. Aha. Co se wyciągnął, kurde, digla. A ja swoim zajebistym skinem uspa chciałem coś zrobić. Se leżę. Dobra.
Chciałem wziąć <laughs> za daleko.
Kewlary kupujemy, czy lecimy jak jeden na jeden normalnie?
Normalnie, z kevlarami, fulle, wszystko.
Dobry, to będziemy się zabijać. X.
Tylko ja będę, ja będę płakał, jak ty kupisz auto, autokampę. <laughs>
<laughs> Nie, o to kampy sam nie lubię.
To jest najgorsza rzecz, jaka może istnieć.
Ja mam raka w łapie, panie, trzy miesiące nie grałem. Trzeba tutaj ładne info dać w ogóle. Bo potem będą, kurwa, na mnie krzyczeć. Skąd ty, kurwa, idziesz? Halo. No chodź tu, chodź. Kurde. Woo!
Wow! Ładną
Patrz, co strzelił. <laughs> Się okaże, że po trzymiesięcznej przerwie lepiej gram niż poprzednio.
Trafić?
<laughs> To by było piękne.
To by była chyba beka porządna.
No czemu beka? To, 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 to prawda jest. Ja zawsze po dłuższej przerwie przez chwilę dobrze gram, a potem już jest rak. To, to trzeba wykorzystać, bo dawno nie grałem.
No, zdarza się.
No taka sytuacja. Pysz, pysz, pysz.
Pusz, pusz.
Ciekawe skąd idzie. Widziałem cię, czy mi się zdawało? Chodź tu. A, widziałem cię. Czy ty kurwa do mnie strzelasz? Ła, kurwa. Ty A W P wziąłeś, czy ty masz S G?
Dostałeś? S G.
A, główkę trafił. Ja też przycelować nie umiem.
Dostałeś na początku skana?
Nie mam movementu w ogóle, gram jak drewno, <laughs> więc się nie czepiać.
A co ja mam powiedzieć?
Daj spokój. Um, kurde, czym ja mam strzelać? Dalej diglem strzelam. Kurde, jak ja dawno diglem w ogóle nie grałem. Ja sobie go biorę, tak jakbym kurde umiał nim grać.
Ja się próbuję, wiesz, nauczyć strzelać z Digla. Czasem coś V jeden zleci.
Mi się nie chce. W sumie jakbym zaczął grać. Ja już na trzy gierki chyba jestem umówiony na teraz. Ale to tak bez nagrywania, tak o.
Tak po prostu.
Tak jest. Bo lubię.
No, też lubię.
Dawno nie grałem, to trzeba troszkę przyruszyć dupę.
Ła! Matko Boska. No nie!
Go scope.
dziewięćdziesiąt sześć w dwóch. Siema! Siema! Te! Kurwa, nie denerwuj mnie nawet. Jeszcze se zaplantował.
No co dolar.
Jakie chamstwo. Dobra. Normalnie będzie.
No nie no hitboxy właśnie są zjebane.
<clears throat> Dobra, teraz wpierdol leci.
Niezgrany kupiłeś Negewa.
Nope.
<laughs> M cztery A cztery czy M cztery A jeden S? Albo A W P.
Okej. No nie, no tak nie wolno, kurde, ja też trzy razy w tym samym miejscu wychylam.
Wow.
Tak mi się zaraz szkoła życia w ogóle przypomina. Nie wychylaj dwa razy w tym samym <laughs> miejscu, nie? Chuj, grać nie umie, dramat.
No, lepiej zostań kupić jakiegoś flasha i ciepnij go. Masz na side'a.
Dobra. Próbujemy, pożyjemy, jest jeden cztery. W ogóle gramy o coś, czy tak po prostu? Ostatnio za każdym razem jak gram, to mi mówią, że tego, że dawaj o pięć złotych, dawaj o coś, ty bogaty jesteś, dawaj w chuja nie leć.
No właśnie.
<laughs> Jak mnie kurwa nawet na wakacje nie stać.
Gadasz jak jeszcze... <laughs> Gadasz jak jeszcze nie zarabiasz na YouTubie.
No tak z hajsów nie leci za wiele.
No. No mnie aktualnie.
Zaraz mi będą pisać celownik wyżej. To już na sajdzie, nie? Tak jest. Nie pamiętam w ogóle, jak się coś rzucało.
Flesza. Wow. Ej, ładnie zrobiłeś. Zaraz pytanie, czy bombę znajdziesz.
Muszę znaleźć. Schodzi ten akurat. O kurde. Defuza nie.
Masz defa, czy nie?
Nie, ale zdążę raczej.
No, zdążysz na luzie.
Chyba że teraz puszczę. <laughs> Hej!
<laughs>
Nie no. Poszło.
No i ładnie.
Ale ugrałem w końcu rundę, tyle dobrze.
Ja pamiętam, jak ty te live'a robiłeś i każdy chciał ci się wpierdolić na pojedynkę i zdążyłem w ostatniej chwili jako jeden mosiek.
No i pięknie. Kurde, nie mam skinu teraz na M cztery, nawet też go przejebałem. Na W P mam skinu tym.
On cztery A cztery?
No, miałem Daimo.
Ja mam... Czekaj. A, miałeś dema.
On jest taki piękny. Ale sobie kupię kiedyś Daimo.
Ja na tak to mam elitarnego z trzema lepami. Mam Teka Izaka, skina do kosy jeden Vault.
Yy, czekaj, do A W P mam S Builda, do U S P Izolator. No i tam parę innych. Mam do M cztery jeden S Tiger.
Ja prawie wcale nie mam skinu.
A mo o nie. Mogę ci, mogę ci dać jedną M K, jeżeli jesteś zainteresowany.
O. Co możesz mi dać?
Jedną M K, M cztery jeden S.
Nie, nie chcę. Ja se poradzę, panie. Przepierdzielę dziesięć skinów, ale w końcu będę miał to, co chcę.
Kosa.
<laughs> Nie, kosy nie chcę. W sumie z kosami to jest dramat.
<laughs> Brzydkie. Brzydkie są. <laughs>
No tanie kosy nie są ładne. To ci poradzę.
No te drogie są piękne.
Mnie te zawsze te Shadow Daggersy takie te, te rubinowe mi się podobały.
A na zatyczki.
Ale one są drogie w pizdu. Dwa.
O, jeszcze tym mleko mam na
Akurat, że się nawinął. Ajajaj, mogłem nie wyłazić.
<laughs> No.
Dobra, to ja też biorę A W P i będziesz kurde tu zdychał teraz.
<laughs> Dobrze, dobrze.
To ogarnąłem tego robaczego na tym kurde, na tej ruletce i teraz będę kozaczył.
<laughs> Tak.
Ale w sumie pozbyłem się M P siedem, które jest warte siedemdziesiąt centów. Ze StatTrakiem chyba Factory New.
I, nie, i zdobyłeś profit, który jest powyżej jednego e, dolara, co nie?
New? No to jest jeden dwadzieścia chyba coś takiego to było warte, nie pamiętam.
No jeden dwadzieścia chyba pięć.
Zależy też, bo to jest ten, lekkie użycie, jak pamiętam.
A, no Factory New kosztuje około dolara. Z tego co ja pamiętam. No to jeden z hakiem będzie. O kurwa, kurwa twarz. O!
Ha!
Dwa dolara dali.
Widziałem skąd granat leci, no to miałeś przejebane.
<laughs>
<laughs> Dzięki. Coś sobie podniosłem po tobie. O, flesza. Chyba.
No i chuj, no i muszę grać eko.
Hi, teraz kurde walcz. cztery pięć, no to w sumie ładnie ciągnę.
Mm, zmniejszyć komendę na Freeza.
Mm, nie musisz w sumie. Tak.
Styknie taka.
Jo.
Bo nieraz jak z kimś gram, no to chcę, żeby pięć sekund trwał ten zamrożenie. Kurwa.
Znowu widziałem skąd leci.
Kurwa, może ja nie będę rzucał tych granatów.
<laughs> No jakbyś nie rzucił, to bo akurat patrzyłem na ten, na shorta, to mógłbyś wejść i mnie w plecy zajebać. A tak zarzuciłeś, ja patrzę pod kątem ten leci granat od dołu, no to elo, już wiem skąd wyjdziesz. Tylko spojrzałem lekko w dół, elo.
Mama prosi, żebyś jej przyniósł zakupy.
Kurwa. No zaraz. Um, kurwa, no jakby to powiedzieć. Jestem ciekaw, czy mogę sobie włączyć pauzę na jeden na jeden.
O kurde, jaki piękny smok.
Pięknusi. Ja go widzę. Czyżby on, ten smok był na longu?
<laughs> Słyszałeś mnie?
<laughs> Tego się nie spodziewałeś. Ale to był taki rakowy game.
Czekaj, o, dobra, słuchaj, Galajus, daj mi chwilę.
Co się stanęło się?
No.
Dobra, ja włączam z powrotem <laughs> nagrywanie, bo żeśmy się rozpędzili. Także tego. O, teraz jest przerwa. Ogólnie tak krótko <laughs> powiem, co się działo. Ten se poszedł nosić coś, a ja se stoję jak te kurde wigły w gnoju.
Tak.
Se patrzę, no dobra. No to se stoję.
No.
No i przyszedł po następnej rundzie i rundę jedną wygrałem ja, no to drugą ja poddałem.
No.
Poszedłem go kosą kroić, a on z shotgunem, kurwa.
No bo, jakby to powiedzieć, krowa zdechła pod świnią.
Tak.
Prawdziwa historia.
<laughs> Dobra. Na szczęście mam dużo pieniążków, nie będę płakał, w ogóle to zamiana drużyn jest? Jest, nie?
Co jest?
Zamiana drużyn. Czy nie będzie?
Jest, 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 bo to jest tryb turniejowy.
Aha, no to spoko.
Mm, jeszcze dwie rundki z tym, bo do piętnastu.
Uluj.
Kici, kici, kici! Tak, tak! Znaczy, kot pierdolnięty.
<laughs> Co tam się dzieje? Uwaga, przerwa się kończy. dziewięć, osiem, siedem, czekajcie, moi przyjaciele, idzie w pierdol. Co tu się dzieje? Okej.
Nie zapałem go. Nie moja wina, że ten kot jest upośledzony.
Nie ganiaj tego kota, graj ze mną, kurde.
Kurwa, już jest.
<laughs>
Spalę tego kota kiedyś.
Jezu, co się dzieje?
Patologia. Czy ile kurwa bez żadnych fleszy.
Nastawiam, że wyjdziesz z tej strony, co, co liczę. X D.
Umiesz liczyć iść na siebie. No, panie cukierki.
Co tu się robi? Halo. Halo, gdzie pan jest?
Ja?
No. <laughs>
Ja by ci to wytłumaczyć.
Łe, kurwa. Nie wiem, z której strony mi wyjdziesz i tak chuj kręcę.
<laughs>
Ja pierdolę, no skąd to nie trafiłem? Jaki dramat!
Bywa.
Nie wiem, jak to zeszło tak na bok.
No ja też nie wiem.
E, no to chuj. A chuj.
Przypadki chodzą po ludziach.
Pierdzielę. Nie będę tą A W P latał.
Takie pierdolę i gramy.
Będę, będę latał z tą A W P. Jakiś Irak.
Ogólnie miałem na początku plany, że cię zacząć trollować, jak zaczniemy grać.
No to czemu tego nie zrobiłeś? Halo?
<laughs> No wiesz, zaczniemy do ciebie strzelać nagle z rewolwera.
O panie. X D.
A, pierdolę.
X D! <laughs> Myślałem, że mi wyjdziesz stąd, bo cały czas tym shortem latasz. O Boże, jaka ta muzyka z tej gry jest głośna. O, to teraz się impreza zaczyna.
No. Czyżbyś był lepszy w C T niż w T T niż w C T?
Nie wiem. Kredyt samochodu do pięćdziesięciu tysięcy gra teraz Cunter Strike o Global Offensive. Kogo ja mam kurwa znajomych? Halo? Aha. O to nice. Wsadził główkę jebany.
Izolator.
Wyizolował główkę.
<laughs>
Dobra, mój ulubiony pistolecik. Hej.
Nie zgadnę, Digli.
Nie. Nie stać mnie na digla.
P dwieście pięćdziesiąt lub T dziewięć.
Zaraz zobaczysz.
Hmm.
Oczywiście żartowałem z tym ulubionym. <laughs> Nienawidzę tej broni.
C Z K? Serio? No C Z K.
Jop. Lul. Dobra. Uuu, mój kartelek. Hehehe. Kartel z Donate'a? Nie, nie mam kartela. Halo, policja, co się odjebało? A. Musiałem nie zmienić. Trzeba będzie do ekwipunku wejść.
To widzę, że nie tylko przyjmujesz te donaty w T R, nie.
<laughs> Hej. Kurwa!
O kurwa!
Jaka randomowa głowa! <laughs> Jo, cię panie!
cztery, dziewięć H P. Jaki fart.
Jaki fart! <laughs> Aż nie wierzę, co tu się stało. Halo.
Powiedz mi, jak ty jeszcze oddychasz?
Nie wiem. <laughs> Więcej, więcej szczęścia niż mózgu ci powiem. <laughs> O Boże.
O, ładnie, pięćdziesiąt. O, sześćdziesiąt F P S nawet.
A spierdalaj.
<laughs> Pójdę se shorta.
Będzie ładował to, kurde.
C do shorta. O, mida.
A. X D.
City.
No, no. Lo.
Kurwa, przepraszam.
<laughs> Siadło. Zdążę zaplantować? Nie. Kurde. Ale ładnie wyszło.
Mhm.
Kurde, po co ja Kevlara kupiłem? Miał być granat jeszcze jeden. Ja już nawet kupować nie umiem w tej grze. Ja tylko udaję, że umiem strzelać.
Idzie ci to bardzo dobrze. Swoją drogą.
Co ty w życiu?
Potrafisz mnie zabić. Służy wciąż.
Kurde.
O, aha.
Mogłem wychodzić najwyraźniej.
Wy, o kurwa.
<laughs> Jakie kombo!
Dobrze, że nie zginąłem do skrzynki, to byłby wstyd.
Ale już nie wiem, co było szybsze, czy wybuch, czy mój strzał. I w sumie nie wiem, czy cię uratowałem przed wstydem, czy nie. Ale ładnie poszło.
Mhm.
Siadło. Lubię to. W sumie będzie trzeba więcej tych odcinków nagrać, tylko że one są długie, dwadzieścia minut.
No.
No a jeszcze na urlop jadę teraz, kurde, do Wrocławia na dwa tygodnie.
Macierzysty.
Taernów nic nie będzie. Smutek, żal i ból.
Czemu ci nie ma na Double Doorsach?
Bo jestem gdzie indziej. Kurde. Aj. Źle pociągnąłem. Strzelać nie umiem. Ale się starałem.
Yy, ten... Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, na polskie drogi wszedłem i się wyjebałem.
<laughs> Dobre, dobre.
Dobre, bo polskie.
No raczej.
Hmm.
Ciekawe, czy mi się uda. Oczywiście, że się kurwa nie uda.
Nie, nie uda ci się. Kurwa, za głupą to Jakie zło.
Dzień dobry.
<laughs> Takie zabijasz mnie i taki gala jest z tej strony.
<laughs> Dzień dobry.
Boże.
Bo to jest taka integracja z widzami, co nie?
No raczej. Tylko że kurde mnie denerwuje to, że ja nie mogę C S nagrywać w zasadzie, bo widzisz co mam. Znaczy widzisz, zobaczysz na filmie co ja mam. pięćdziesiąt F P S-ów, czterdzieści F P S-ów.
Szyku, ja gram tak codziennie. Jak nie mam bana.
Kurwa! Myślałem, że ty obok mnie stoisz, a ty żeś zleciał stamtąd.
P dziewięćdziesiąt.
Co za wariat.
E, sorry, to nie jest P dziewięćdziesiąt noob, to jest Pro dziewięćdziesiąt. Jakie ładne te...
Kurde, przypomnij mi, że mam sobie kartela założyć przynajmniej na sam koniec. Się pochwalić, że mi widzę, widzowie dali.
Dobra. Spoko, spoko.
To jak mnie zabijesz, to powiedz. Kurwa.
Jeden H P.
Dziewięć, dziesięć! Nie! No, <laughs> ja pierdolę, no nie. Co ty zrobiłeś? A. No i mi nie przypomniałeś.
Nie mów. No bo nie założysz teraz, bo to jest tryb turniejowy.
Oj tam. Wystarczy, że wejdę w ekwipunek, jak pamiętam.
Mm, bym musiał ci włączyć rozgrzewkę.
Nie, to pierdziel, nic nie włączaj. Życie.
A jakiej jakości ten kartel?
Co?
Jakiej jakości kartel?
Lekkie użycie. Kurwa!
Nie, to już było naprawdę straszne.
Chamstwo, ale <laughs> zasłużyłeś.
Dziękuję.
O panie.
Dobra, dobra, zapewnię sobie drogę do zwycięstwa moją ukochaną bronią.
No i kurde, znowu nie kupiłem. Znaczy nie wymieniłem. Dobra, już pierdolę tą robotę.
Pierdolę nie robię.
No raczej.
Słyszałeś o takiej broni, o takim skinie jak kameleon?
Mm, Chameleon, tak, ale nie wiem nawet jak to wyglądało. Łek! Jak tyś mnie kurde jeszcze wycelował? Ja chciałem tylko zajrzeć. No już, że ja bym ci tam jeszcze stał.
<laughs> No to stoisz.
Nie.
Galajus, plecki.
Ajajaj. Kurde, myślałem, że wyceluję. Co ty z augiem robiłeś? Ja pierdzielę.
Co, magię dla ciebie?
Kamilion. Piękny kamilion.
E, z tego co pamiętam, to jest e, chyba prosto z fabryki.
O panie. Dobra.
No, dropnie, dropnięty przez przypadek.
Ej, bo ja to muszę wygrać, bo to wstyd będzie.
Czyku, ja też miałem wygrać i też wstyd będzie. To dawaj doprowadzimy do remisu.
<laughs> W życiu.
No, trzeba pokazać, kto jest lepszy.
No raczej.
W sumie po co ja się męczę?
Kurde, źle rzuciłem. Kim chujem ja cię nawet nie trafiłem?
E, nie wiem, z czego ty strzelałeś, ale wszystko obok mnie. E, po pierwsze w beczkę trafiłeś.
Aha. Ty. To nie jest śmieszne. Digielek is coming.
E, niezgany grasz eko.
No.
Jesteś zmuszony.
Więc tyle rund fulla, no to w końcu musiała się amunicja skończyć.
Grasz na domyślnym celowniku, czy na jakimś swoim?
Swoim. Tu się dzieje. Halo.
Hmm. O kurwa.
Nope. Wow, jak wycelował! Szkoda, że nie głowę.
<laughs> Ale dostałeś, chyba znajda.
No znajda dostałem tylko.
Dobra, czy na sto procent to dobrze. No okej, no, który by mógł liczyć, że wpadnie odcinek na YouTube?
A jutro.
Dobra.
Jutro. Chyba że mi się dzisiaj strasznie będzie chciało, to może jeszcze dzisiaj.
To jest. <laughs> Tak, hajs musi się zgadzać.
Nie wiem. Chuj z hajsem.
No, lepiej być szczerym youtuberem.
Kurwa, no nic nie mogę trafić.
<laughs> Czemu ty strzelasz?
A jeszcze ja znowu latałem, mogłem wyciągnąć i na strzała się zdjąć.
Czemu ty shotguna wziąłeś? Czemu ty shotguna w ogóle miałeś?
Bo se wziąłem. Myślałem, że już to skończę tym diglem. Kurde.
Teraz ja będę się śmiał, doprowadzimy to do remisu.
<laughs> Ej, tak nie wolno.
Ja będę kurwa płakał, jak ty kupisz A W P i mnie zajebiesz.
Pytanie, z czym ty grasz?
Bronią. Będę się strzelał z amunicji.
Wow.
<laughs> Tego się nie spodziewałeś.
To troszkę niepokojące.
Bałbym się.
Kurwa.
No nie. I, idź, skręcaj rury.
Jest.
Kurwa! Ile H P?
Połowa. Patrz, co zrobił. <laughs>
No to gratuluję.
A dzięki, kurde, na styk. Fajnie, fajna gra. Powiem ci, że coś zacnie, kurde, wyrównane szanse. Jak po trzech miesiącach coś zrobiłem, tak jestem z siebie dumny. Dzięki za grę i dzięki za oglądanie.
No, dziękujemy.
Także dziesięciona leci. Bang! I do zobaczenia kiedyś tam i nie wiem w czym. Cześć, cześć, cześć!
No dobra, Galek, zostaniemy jeszcze chwilę na tesie.